Witam serdecznie trenera gości, pana Roberta Kasperczyka. Witam serdecznie. Szkoleniowiec Sandecji Dariusz Wójtowicz. Tradycyjnie rozpoczniemy od opinii pomeczowej trenera gości, pan Robert Kasperczyk.
Ja już się troszeczkę tak przyzwyczaiłem gratulować chłopakom po każdym meczu. Ja powiem nawet tak, że nie zagraliśmy ani lepiej, ani gorzej niż tydzień temu w Łęcznej, natomiast no, ta jedna sytuacja Sylwka Partyka przesądziła o wyniku jednak i w takich meczach, gdzie dwie wyrównane drużyny dużo walczą w środku pola, gdzie tych sytuacji co jakiś czas stwarza raz jedna, raz druga, no to czasami jest to mecz do jednej bramki. Natomiast uważam, że mecz był generalnie pod kontrolą, nie było jakiegoś chaosu, nawet jak przegrywaliśmy, były takie drobne momenty w drugiej połowie, gdzie daliśmy się zepchnąć Sandecji w szesnastkę, ale generalnie no, każda kontra, każdy kontratak mógł się zakończyć naszą bramką. Także ja myślę, że jak dla kibica, który czy tam kocha jedną czy drugą drużynę, dla jakiegoś konesera piłki nożnej, myślę, że mecz mógł się podobać, mecz walki. Obie drużyny chciały wygrać, ani jedna, ani druga taktyka nie była ustawiona pod jakiś remis punktatorski, także gratuluję Darkowi postawy zespołu, a swojemu zwycięstwa. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, Dariusz Wójtowicz.
Tak, gratuluję przede wszystkim zwycięstwa zespołowi Podbeskidzia, bo trzeba powiedzieć, że dzisiaj graliśmy z bardzo dobrym, mocnym zespołem, który dzisiaj wygrał ten mecz zasłużenie. To nie jest kwestia tylko tego jednego błędu, ale tego, że dzisiaj w wielu elementach po prostu Podbeskidzie od nas było zespołem zdecydowanie lepszym. Kiedy się te pasy wszystkie się kończą, dzisiaj się skończyła. Na pewno chłopakom muszę podziękować za to, że włożyli ogrom serca w ten mecz, zaangażowania, walki, determinacji. Ale dzisiaj no, brakowało nam wielu elementów typowo piłkarskich. Nic nie chciało nam wyjść, zwłaszcza w ofensywie. Nawet zmiany, które żeśmy zrobili, to one też generalnie nie wniosły jakościowo. One coś szarpnęły, ale nie wniosły jakościowo nic, co dawałoby nam możliwość jakichś dobrych sytuacji i strzelenia bramek. Także jeszcze raz powtarzam, absolutnie zasłużone zwycięstwo dzisiaj Podbeskidzia, które było zespołem od nas dzisiaj lepszym.
Dziękuję bardzo. Czy nie ma pytania?
Panie trenerze, po meczu z GKS-em Katowice powiedział pan, że to był mecz, że ten mecz z GKS-em był najlepszym w Sandecji za pana kadencji.
Tak.
Jak określił pan ten dzisiejszy?
Powiem tak, że powiedziałem również to, może nie publicznie, ale do swoich współpracowników, że taki mecz trudno będzie powtórzyć. Nie myliłem się, robiliśmy absolutnie wszystko, aby spowodować inne odreagowanie po tym meczu i wydawało nam się, że idzie to w tym kierunku. Natomiast życie nas zweryfikowało. I tyle. No.
Czy ma kolejne pytania? Dziękuję serdecznie.
Powodzenia.